No mówiłem, że pompować!
Jasiu, dawaj!
Teraz!
Ty ciągnij.
Coraz lepiej, no. Renault! Ja się nie znam na francuskich samochodach, ja mam Volkswagena, one nie gasną. Nagrywasz? Bardzo dobrze. A się Beltan najebał wczoraj. O Jezus. Jeszcze raz. To jeszcze raz czy nie? Ale od początku? Z klapsem? O. <laughs> Dobra. Siema, jestem Kacper. Jeżdżę dalej Volkswagenem, bo one dalej nie gasną. No, zrobiliśmy, nie wiem, z sześć siedem lat tych imprez. W każdym roku około dziesięciu. Przejechaliśmy Polskę w, w lewo, w prawo, do góry, na dół. No, a reszty nie pamiętam.